Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokoloruj ze mną. Więc tak, w tym odcinku nie ma losowania, gdyż widz wybrał em, stronę i to jest strona osiemdziesiąta piąta. Na pewno gdzieś tutaj Wam wstawię screena em, tego komentarza. Ten komentarz się pojawił na TikToku. A to zobaczmy, czy była to strona kolorowana, czy nie. No dobrze, tak się szukamy tej strony. Ok. I nie była kolorowana. Tutaj już widzicie pisaki sobie dobrałam. Wszystkie to są guanga. A zanim przejdziemy do pracy, to zapraszam serdecznie do obejrzenia, jakie mam kolorowanki i do zagłosowania na kolorowankę drugiego sezonu. Um, o co, na czym to polega, no to już Wam mówię pokrótce. Jeden sezon, jedna kolorowanka. Czyli ten obecny sezon, który teraz trwa, to jest y, sezon arcydzieła Disneya i Pixara. No jak mogliście zauważyć, praktycznie tło jest fioletowe, gdyż ta książka jest fioletowa. Więc po prostu e, tło do miniaturek będę dobierać według tych książek. Um, mogę też robić takie delikatne, e, świąteczne i tak myślę właśnie, że zacznę robić. Um, I po prostu jakieś tam akcenty świąteczne um, dodam. Jakieś, wiecie, naklejki. I o co chodzi z tym, że zobaczycie dwie kolejne kolorowanki moje. A o to, że będziecie mieli podane tytuły mniej więcej, ilość em, kolorów, ogólnie strony danej kolorowanki zobaczycie. I waszym zadaniem będzie na dole w komentarzu napisać tytuł tej kolorowanki. Um, I ta, co będzie miała <laughs> najwięcej, nie wiem, powiedzmy polubień, komentarzy, to ta będzie tematem przewodniczącym drugiego sezonu. Jeżeli też wy chcecie, um, aby wasza liczba się pojawiła i tą stronę waszą pokolorowała na odcinku, to również zapraszam serdecznie do napisania w komentarzu albo na YouTubie, albo na TikToku od jeden do stu. Zawsze na koniec odcinka Wam pokazuję checklistę, takie wiecie, małe ułatwienie, jakie już były pokolorowane strony, a jakie nie. No dobrze, no to zapraszam Was serdecznie do obejrzenia kolorowanek.
No dobrze, yy, na pewno już obejrzeliście, więc ym, no, <laughs> zabiorę się teraz do pracy. No okej, tak się prezentuje efekt końcowy. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym obrazku. I tak, tu mamy już checklistę. Szukamy osiemdziesiąt pięć, już widzę. Tu mamy i zamalowujemy. Proszę bardzo. osiemdziesiąt pięć mamy zamalowane. No okej, już będę kończyła ten odcinek, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!